Możemy po raz pierwszy po bardzo długim okresie czasu pokazać się tutaj na targach w Poznaniu. Jest to oczywiście kolejna odsłona już oferty Style Home. Klienci, którzy przybywają w zasadzie z różnych, najdalszych czasami zakątków, nie tylko Europy, ale i świata, dają nam bardzo pozytywny feedback. Przez ten czas, przez COVID, mogliśmy poświęcić dużo energii na to, żeby zaprojektować jeszcze lepsze meble, wdrożyć ciekawe rozwiązania.
Ahora mismo estamos exportando el mobiliario a empresas australianas, italianas, también cooperamos con empresas españolas, al igual que muchas otras por toda Europa. En la feria hemos decidido traer distintos muebles totalmente nuevos, recientemente fabricados para distintos clientes por toda Europa y de momento tenemos un feedback muy positivo, así que esperamos que así continúe el resto de la feria.
אני מגיע מישראל, מגיע תמיד לכל התערוכות של הרהיטים. עם החברה הזאת אני עובד כבר בקשר איתם מעל שנה. יש להם דברים נהדרים, יש להם גם מחירים טובים מאוד, ואני מקווה שבהמשך נוכל להזמין מהם הרבה דברים.
Bardzo się cieszymy, że jesteśmy ponownie w Poznaniu z naszymi meblami, z naszą ekspozycją. Wiele z nich dzisiaj pojawia się po raz pierwszy premierowo. Także zapraszamy na naszą stronę, zapraszamy do kontaktu z naszymi przedstawicielami i do zapoznania się szczegółowo z naszą ofertą.